Moin aus Hamburg, liebe Schokohasen, cześć, dzień dobry, witam, pozdrawiam serdecznie z Hamburga, drogie pierniki. Czwartek, 7 sierpnia, wiadomości prasowe z Niemiec, czyli nasz Pressespiegel aus Deutschland. Dziękuję Wam serdecznie za obecność na tym kanale, dziękuję za Wasze subskrypcje oraz komentarze, do których nieprzerwanie bardzo serdecznie zapraszam. Dziś zajmiemy się prezydentem Karolem Nawrockim, głównie jego mową inauguracyjną. Porozmawiamy o polskim i niemieckim systemie emerytalnym, no i będą pewnie dwa słowa jeszcze o granicy. Natomiast zaczynamy oczywiście od prezydenta Nawrockiego, któremu media niemieckie poświęcają bardzo dużo miejsca. Gazeta Bild pisze: Deutschland aufgepasst, nach Duda kommt der da. Niemcy, uwaga, po Dudzie idzie ten tam. Sam w sobie już dosyć taki negatywny, pejoratywny tytuł tego artykułu. Polska ma nowego prezydenta, Nawrocki, nacjonalista, 42 lata, niezależny, wychwalany przez swoich zwolenników z nacjonalistycznej partii Prawo i Sprawiedliwość. Na jego koncie X widać wiwatujący tłum. Sam prezydent napisał: dziękuję za wsparcie. Für Premierminister Donald Tusk ist es dagegen kein glücklicher Tag. Dla premiera Donalda Tuska to nie jest szczęśliwy dzień, bo Nawrocki, były bokser z Gdańska, prawdopodobnie będzie bezlitośnie stawał mu na drodze w kraju dzięki prawu weta wobec każdej ustawy, by jego lewicowo-konserwatywny, trójpartyjny rząd wyglądał źle. Der Spiegel pisze dalej: Polens neuer Präsident attackiert Regierung in Antrittsrede. Nowy prezydent Polski atakuje rząd w przemówieniu inauguracyjnym. Polska jest na złej drodze, mówi nowy prezydent. Krytykuje sądownictwo, nielegalną migrację, domaga się nowej konstytucji, tak pisze Spiegel. Natomiast Tagesschau bardzo mocno zajmuje się tą mową inauguracyjną, no i tą mowę, trzeba powiedzieć, tutaj analizuje. Zaczyna Tagesschau od tutaj wstępu: Rechtspopulist Nawrocki als Präsident vereidigt, prawicowy populista Nawrocki zaprzysiężony na prezydenta. W Warszawie Nawrocki, wspierany przez prawicowo-populistyczną partię PiS, został zaprzysiężony na prezydenta. W przemówieniu inauguracyjnym przeszedł do konfrontacji z proeuropejskim rządem Tuska. Będę głosem obywateli, którzy chcą suwerenności, którzy chcą bezpieczeństwa, powiedział Nawrocki. Będę postępował zdecydowanie i konsekwentnie, nie dla nielegalnej migracji, tak dla złotego, nie dla euro. Trump, Fan und EU-Skeptiker. Dalej Tagesschau pisze o Nawrockim jako fanie Trumpa i eurosceptyku. Można się spodziewać, że zwolennik Trumpa i eurosceptyk Nawrocki będzie próbował doprowadzić do zmiany kursu w Polsce z konsekwencjami dla Niemiec i Europy. W czasie kampanii wyborczej wypowiadał się w tonach antyniemieckich i antyeuropejskich. Nawrocki zastąpił na tym stanowisku Dudę, który musiał odejść po dwóch kadencjach. Premier Tusk z kamienną twarzą obserwował zaprzysiężenie i przemówienie Nawrockiego. Nawrocki für führende Rolle Polens innerhalb der NATO. Nawrocki za wiodącą rolę Polski w NATO. W swoim wystąpieniu podkreślił, że będzie pielęgnował relacje Polski z Unią Europejską, ale nigdy nie zgodzi się na to, żeby Unia odbierała Polsce kompetencje, zwłaszcza w sprawach, które nie są zapisane w traktatach europejskich i to nie powinno się zmieniać. Nowa głowa państwa podkreślała znaczenie dla jego kraju międzynarodowych sojuszy.
w tym ze Stanami Zjednoczonymi. Stwierdził, że będzie dbał o pozycję Polski w NATO. Polska powinna przyjąć wiodącą rolę w budowaniu wschodniej flanki NATO, powiedział. I Polska jest jednym z głównych politycznych i wojskowych sojuszników Ukrainy, która została zaatakowana przez Rosję. Nawrocki zapewnił, że będzie wspierał wszelkie wysiłki modernizacyjne polskiej armii i będzie pracował nad tym, aby stała się ona największą siłą NATO i Unii Europejskiej. Gelächter von Seiten der Regierung. Tutaj wywołał no jakby uśmiech na twarzach ze strony rządu. Nowy prezydent chce też opowiadać się za kontrowersyjną budową dużego lotniska pod Warszawą, rozbudową polskich portów morskich. Nie możemy być już dostawcą dla naszych zachodnich sąsiadów i całej Unii Europejskiej, powiedział. Polska musi też stać się konkurencyjna wobec Europy Zachodniej. Nawrocki tutaj ten śmiech wywołał na twarzy rządu, gdy nawoływał w przemówieniu do praworządności i naprawy sądownictwa. No i tutaj Tagesschau wyjaśnia, przecież to PiS uczynił tutaj w czasie rządów 2015-2023 zrestrukturyzował system sądownictwa zgodnie ze swoimi pomysłami i pozbawił władzy organy kontrolne, tak pisze Tagesschau. Neue Verfassung geplant. Nawrocki zapowiedział, że tutaj powinno nastąpić przeprojektowanie ustawy zasadniczej w Polsce, czyli konstytucji. No i tym ma zająć się nowa rada pod przewodnictwem prezydenta. Chce, by do roku 2030 została opracowana właśnie nowa konstytucja. Tusk reagierte scharf auf Nawrockis Antrittsrede. Tusk ostro zareagował na przemówienie inauguracyjne Nawrockiego. Tutaj Tagesschau robi takie wprowadzenie i pisze o tym, że ostatnio Nawrocki był dyrektorem Instytutu Pamięci Narodowej, który w przybliżeniu odpowiada rozwiązanemu obecnie urzędowi akt Stasi w Niemczech, tak pisze Tagesschau. Tusk ostro zareagował na przemówienie inauguracyjne. Mam nadzieję, że ten czasem dość pogardliwy i konfrontacyjny ton nie będzie miał żadnych praktycznych konsekwencji, powiedział. I w przemówieniu było jasno widać, że nowa głowa państwa chciałaby mieć kompetencje rządu i premiera, ale jeśli będzie trzeba, pozostaniemy nieugięci jako strażnicy konstytucji i zasad. Tak Donald Tusk. No i słuchajcie, tutaj mamy jeszcze na przykład prasę szwajcarską. Thurgauer Zeitung dokładnie, einer der gefährlichsten Menschen seit letzten 30 Jahren. Tutaj jeden z najbardziej niebezpiecznych ludzi ostatnich 30 lat, tak jest opisywany tutaj nowy prezydent Polski. Później, słuchajcie, no dużo jest takich artykułów, wiele już wam wczoraj przytaczałem, czytałem, ta narracja jest po prostu bardzo podobna w każdym z tekstów, także nie ma sensu jakby wszystkich tutaj czytać i przytaczać. Natomiast mamy jeszcze jedną sprawę, o której wczoraj wspomniałem. Tutaj do tej sprawy powraca m.in. portal RBB24. Polen schafft Deutschland Beauftragten ab. W Polsce od wtorku nie ma koordynatora do spraw Niemiec, jak podało MSZ na platformie X, czyli zostało rozwiązane stanowisko pełnomocnika MSZ do spraw polsko-niemieckiej współpracy społecznej i transgranicznej. Ostatnio tą funkcję pełnił Krzysztof Ruchniewicz, historyk.
Dyrektor Centrum Studiów Niemieckich i Europejskich imienia Willy'ego Brandta na Uniwersytecie Wrocławskim. Został tam laureatem dorocznej nagrody Viadriny. Został powołany przez ministra spraw zagranicznych Sikorskiego na to stanowisko dopiero w roku 2024. Nie są podawane kompletnie jakby powody zlikwidowania tego stanowiska. Wczoraj o tych powodach trochę mówiłem, jakby chyba strona niemiecka jeszcze nie czuje się pewna, nie są te powody, że tak powiem, potwierdzone, dlatego gazety ich nie cytują. Natomiast portal RBB pisze, że Brandenburger Knut Abraham ist Polen Koordinator der Bundesregierung. Jednocześnie RBB pisze o tym, że ze strony niemieckiej polsko-niemiecką współpracę rządu federalnego od maja bieżącego roku koordynuje Knut Abraham z partii CDU. No i właśnie Knut Abraham też jest pytany teraz o to, jak współpraca z nowym prezydentem w Polsce ma wyglądać. No i tutaj między innymi dla Deutschlandfunk Knut Abraham powiedział: pragmatisch mit Nawrocki umgehen, że trzeba po prostu pragmatycznie podejść do Nawrockiego. Polen, słuchajcie, dalszy temat. Polen wagt die Rentenrevolution und Deutschland setzt auf mehr Staat. Die Welt pisze o tym, że Polska odważa się na rewolucję emerytalną, kiedy właśnie Niemcy stawiają na więcej państwa w tym całym systemie. Business Insider pisze o polskiej rewolucji właśnie w systemie rentowo-emerytalnym. Polen will sein Rentensystem reformieren und wird damit zum Beispiel für Deutschland. Polska chce zreformować swój system emerytalny i może stać się przykładem dla Niemiec. W Polsce w przyszłości będą możliwe nieopodatkowane inwestycje na rynku kapitałowym. Tutaj chodzi o tak zwane polskie osobiste konto inwestycyjne. Minister finansów przedstawił we wtorek koncepcję takiego rozwiązania. Oszczędzający będą mogli korzystać ze specjalnego konta do inwestowania m.in. w lokaty bankowe, obligacje, udziały w funduszach i teraz ETF-y również i wszystko to będzie bez podatku do kwoty 100 tysięcy złotych, no a później będzie już standardowo 19%. No i teraz tak, z jednej strony jest właśnie ten polski system, rewolucyjny dosyć, też z perspektywy niemieckiej. Natomiast niemieckie media piszą o tym, dass Rentenniveau soll bis 2031 stabil bleiben. Bundesregierung bringt Gesetz auf den Weg. Gazeta Bild między innymi polski system emerytur ma zostać stabilny do roku 2031 w Niemczech. Rząd federalny wprowadza nową ustawę. No i teraz ta ustawa to jest tak, słuchajcie, mamy mieć zagwarantowaną emeryturę na poziomie 48% w Niemczech, ale uwaga, jednocześnie zwiększana będzie tutaj składka emerytalna do 18,8% w roku 2027, czyli będziemy więcej płacić za to wszystko. No i oczywiście też będą miliardy, które będą w ogóle z budżetu państwa na to popłyną, żeby rzeczywiście ten system był stabilny. Experten zerreißen Gesetzpaket, jetzt wird die Rente richtig teuer. Eksperci tutaj nie zostawiają suchej nitki, emerytura będzie w Niemczech teraz naprawdę bardzo droga. No i właśnie w tym tonie też wypowiadają się niemieckie media.
No i słuchajcie, no ciekawy przykład, bo Polska stawiana jest teraz właśnie jako pozytywny przykład dla strony niemieckiej. Oby ten system w Polsce zadziałał, słuchajcie. I jeszcze dwa słowa o sytuacji na granicy. Bundesinnenministerium lehnt Passierscheine für deutsch-polnische Grenze ab. Federalne Ministerstwo Spraw Wewnętrznych odrzuca tutaj przepustki na granicy polsko-niemieckiej. To był tutaj pomysł Brandenburgii, dokładnie Dietmara Woidke, który chciał wprowadzić przepustki dla osób dojeżdżających do pracy. Berlin mówi nie, bo to będzie też związane po prostu z dużym nakładem pracy. I Polen öffnet beliebten Grenzübergang für Radfahrer wieder. Polska tu od wczoraj podobno jest już znowuż przejezdna ta droga rowerowa do Nowego Warpna. I tutaj jestem ciekaw, czy rzeczywiście tak jest. Jeżeli są wśród Was rowerzyści bądź turyści, którzy znajdują się w tym rejonie i z tej ścieżki rowerowej korzystali, to proszę napiszcie. Das war's für heute. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze wiadomości. Wie immer wünsche ich euch einen angenehmen und erfolgreichen Tag. Jak zwykle życzę Wam przyjemnego i pełnego sukcesów dnia. Liebe Grüße und tschüss.